Tantra. To słowo budzi różne myśli i obrazy. W każdym z nas co innego. A czym tak naprawdę jest tantra? Czym ona się zajmuje i jaki ma wpływ na człowieka, który zdecydował się ją praktykować? Ja nazywam się Paweł Drewniak, to kanał Budzimy się i zapraszam do posłuchania o tym wyjątkowym temacie w podcaście serii Odkrywamy. Tantra nie posiada jednoznacznej definicji. Myślę, że aby ściśle i neutralnie jakoś ją zdefiniować, można by ją określić po prostu jako ścieżkę duchową. A podoba mi się też określenie joga emocji, seksualności i świadomości. I połączenie tych dwóch stwierdzeń myślę, że dość jasno określa to, czym rzeczywiście jest tantra. Znacznie łatwiej jest powiedzieć, czym ona nie jest, a ogromny odsetek ludzi, zwłaszcza na zachodzie, uważa, że jest. Tantra niestety wielokrotnie kojarzy nam się wyłącznie z seksem, a na przykład masaże tantryczne z usługami erotycznymi. A to wszystko dlatego, że istnieją praktyki tantryczne, które są sensualne i seksualne, ponieważ tantra nie odrzuca niczego, więc również seksualności, która jest częścią nas na ziemskim planie, a w wielu miejscach ogłaszanie się z usługami erotycznymi jest zabronione. W związku z tym zawłaszczono sobie słowo tantra do takich celów i wiele osób dziś ją tak pojmuje. Mówiąc o tantrze jako o ścieżce duchowej, nie mówimy o religii, o jakimś wyznaniu, choć z racji tego, że narodziła się w Indiach, nieraz możemy napotkać tu chociażby terminologię czy praktyki medytacji zaczerpnięte z hinduizmu czy buddyzmu. To jest dosłownie ścieżka, która poprzez doświadczanie i przyjmowanie wszystkiego, co przychodzi, a także praktyki związane z ciałem, praktyki medytacyjne czy mantrowe, prowadzi do samopoznania, do odblokowania kanałów energetycznych, które odpowiadają za różnego rodzaju jakości naszego życia i może nawet doprowadzić do oświecenia. Tak przynajmniej twierdzą tantrycy. Podstawą jest akceptacja siebie, swojego ciała, uwalnianie i przyjmowanie emocji. A ta ścieżka, która oczywiście też ewoluuje i niektóre jej odmiany nazywane są dziś neotantrą, czyli tantrą połączoną m.in. ze współczesną psychologią, sięga aż 5000 lat.
Do Europy zaczęła docierać w XIX wieku, natomiast w XX wieku stawała się dopiero popularna za sprawą pochodzącego z Indii guru zwanym Osho. Dotarł on swoimi naukami do milionów ludzi na całym świecie i w setkach miejsc tworzono społeczności, które przekazywały jego wiedzę, tym samym poznając m.in. właśnie tantrę. Tantra w dużej części jest o energii seksualnej, uważanej za największą moc człowieka, chociażby dlatego, że przecież to dzięki niej tworzymy nowe życie na tym świecie. Nie istnielibyśmy jako ludzie bez energii seksualnej i patrząc z tej perspektywy naprawdę dziwne wydaje się być to, że nadal publicznie uważa się go raczej za temat tabu. Chociaż jak wynika z moich obserwacji, to już wyraźnie ewoluuje i tak jak na przykład o pieniądzach, tak i o energii seksualnej zaczyna się coraz częściej otwarcie rozmawiać. Co ciekawe, nasz życiowy potencjał w dużej mierze, mówi się w niektórych źródłach nawet o kilkudziesięciu procentach, ulatuje wraz z wytryskiem. Dlatego tantra uczy na przykład długiego i świadomego seksu bez orgazmu. Oczywiście nie ma w tym nic złego, jeśli taki zaistnieje, natomiast dobrze mieć świadomość, w jakim momencie utracamy część naszej energii życiowej przed kolejnym ładowaniem. Tantra uczy więc, jak zatrzymywać tę potężną energię i wykorzystywać ją do działań na zewnątrz, bo im mniejszy jej ubytek, tym większy potencjał energetyczny czy intelektualny. Istnieją w tej sferze również odpowiednie ćwiczenia miejsc intymnych lub okołointymnych, które pomagają przywrócić nie tylko sprawność seksualną i zdrowie, na przykład u kobiet te praktyki mogą wspomóc wyrównanie gospodarki hormonalnej czy zapobieganie wielu kobiecych problemów, a u mężczyzn na przykład zażegnać lub zmniejszyć problemy z prostatą. Oczywiście tantra w aspekcie seksualnym to nie tylko leczenie czy zapobieganie, ale również otwarcie się na szereg innych doznań i przyjemności. Poprzez to wszystko bardzo wspomaga życie seksualne zarówno w intencji bliższej i głębszej relacji w partnerstwie, jak i osobom decydującym się na doświadczanie poligamiczne. Ta ścieżka nie odrzuca niczego, przyjmuje wszystko takie, jakie jest, akceptując i dosłownie ubóstwiając każdego człowieka jako istotę duchową i jako istotę cielesną.
Tantra, jak wspomniałem wcześniej, również uczy, jak pracować z emocjami, jak je wyrażać. Stoi w opozycji do tłumienia emocji, co nieraz promowane jest w tak zwanym środowisku rozwoju osobistego, które zdarza się, że nakazuje ignorować emocje i robić wszystko, co jest możliwe, aby jak najszybciej poczuć się dobrze. Tutaj jednak niczego się nie odrzuca i nie chowa, ale raczej staje się w odwadze, przyjmuje, rozpoznaje i uwalnia. A uwalnia oczywiście również poprzez różnorodne techniki. Jedną z nich, bardzo popularną, jest medytacja dynamiczna, podczas której wykonuje się serię ćwiczeń. Są one wyczerpujące dla ciała fizycznego i wymagają odpowiedniej przestrzeni. Tak, żeby móc swobodnie poskakać, wykrzyczeć, uderzać w poduszki lub materac, a więc dosłownie wyrzucić na zewnątrz to, co schowało się w nas, aby później to oczyścić i zharmonizować, między innymi poprzez odczuwanie płynącej energii i medytację. Sam kilkakrotnie wziąłem udział w tego rodzaju praktyce podczas rocznego kursu masażu tantrycznego, gdzie pracowaliśmy zarówno z ciałem, jak i właśnie z emocjami. I muszę przyznać, że było to fascynujące doświadczenie, super przygoda, która zainicjowała szereg zmian w moim życiu. Już po pierwszych dniach między innymi zażegnałem wszelkie poczucie wstydu związanego z własną cielesnością czy nagością. Nauczyłem się bardziej przyjmować i rozpoznawać emocje. Budowała się też we mnie większa odwaga do stawiania się życiowym wyzwaniom. Dodatkowo podniosłem też umiejętności masażowe, bo masażami zajmowałem się już wtedy około roku. A wisienką na torcie było poznanie na kolejnej edycji tego kursu partnerki, z którą nadal jestem, a to już minęło ponad 3,5 roku. Także z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że tantra odegrała dla mnie bardzo ważną i cenną rolę w moim życiu. Ale też tradycyjnie chciałbym wspomnieć o potencjalnych zagrożeniach, bo też wspominam o tym w każdym nagraniu z serii Odkrywamy, kiedy opowiadam o jakimś praktycznym temacie. A to, co zauważyłem podczas praktyk tantrycznych, to to na przykład, że rzeczywiście nie zawsze one będą działać na naszą korzyść, zwłaszcza w zajęciach grupowych. Nieraz przeżywane procesy przez pojedynczych uczestników mogą zakłócać i ingerować w głębsze procesy, w tym procesy energetyczne, które przeżywamy na przykład siedząc obok lub leżąc tuż obok, <laughs> kilka metrów obok. I tak jak w przypadku ayahuaski, o której wcześniej nagrałem odcinek z serii Odkrywamy, tak i niewątpliwie tantry bardzo ważna jest przestrzeń, w której odbywamy praktykę i oczywiście nauczyciel, osoba prowadząca.
Ja w związku z tym mam dobre doświadczenia, natomiast w Polsce i na świecie jest wiele totalnie nieprzygotowanych lub źle przygotowanych osób do wykonywania tego bardzo odpowiedzialnego zawodu, czy też mających negatywne intencje, ponieważ poruszana jest, tak już wiecie, tematyka seksualna, dlatego przed ewentualną decyzją o praktyce dobrze jest zrobić odpowiedni research nauczyciela, poczytać opinie, zapytać też znajomych. Ponadto mówi się, że chodzenie ścieżką tantry bywa trochę jak chodzenie po ostrzu noża, gdyż mocna praca z energią na poziomie psychologicznym może nieść zagrożenie dla równowagi umysłu. I choć jeśli rzeczywiście tak się dzieje, a osobiście myślę, że może to się zdarzyć, jak najbardziej jest to możliwe, to z pewnością dotyczy to jakiejś raczej marginalnej grupy osób. Sam poznałem dość sporo ludzi z tego środowiska i nie spotkałem się z informacją o rozpoznanych skrajnie negatywnych skutkach, czy u tych osób, czy u osób, które doświadczały wraz z nimi. Także tantra z pewnością nie jest jakimś prostym tematem, której wiedzę i praktykę jest łatwo poukładać. Jej rozgałęzienia są przeogromne i dotyczy ona wielu sfer naszego życia. Obecność, akceptacja, medytację, seksualność, emocje, całe życie, to wszystko w doświadczeniu i w przyjmowaniu ma prowadzić nas w kierunku poprawy właśnie jakości życia i dążenia do tak zwanego oświecenia poprzez te praktyki. Dlatego właśnie z racji ogromu istniejącej wiedzy na temat tantry niemałym wyzwaniem było nagrać tylko taką pigułkę, ale mam nadzieję, że ona pomogła przynajmniej rozjaśnić, czym jest ta ścieżka i jaki może mieć potencjalny wpływ na decydujących się na te praktyki. Nagrałem to w pigułce, ponieważ już poprzednie moje nagrania były coraz dłuższe i wiem ze statystyk również, że ludzie chętnie jednak oglądają nieco krótsze te odcinki, także postanowiłem już ich tak bardzo nie rozszerzać, a może podczas innych nagrań poświęcę temu więcej czasu, może też kogoś zaproszę do rozmowy na ten kanał. Także póki co o tantrze będzie tyle. Serdeczne dzięki za wysłuchanie tego podcastu z serii Odkrywamy. Zachęcam też do subskrybowania kanału Budzimy się, bo będę tworzył kolejne nagrania z inspirującymi tematami. Także do usłyszenia i może do zobaczenia wkrótce. Paweł.